Hej, witam was serdecznie, a w dniu dzisiejszym głównym bohaterem odcinka będzie Torch Magnet, czyli Dodge Charger siódmej generacji w wersji Hellcat SRT. Samochodzik naprawdę przyjemnie robi brum, a pod jego maską siedzi silnik 6.2 V8 doładowany mechanicznie, po niemiecku doładowane kompresorem, a po angielsku super doładowane. I jednocześnie z aktualizacją 2.0, jeśli dobrze pamiętam, ten Dodge dostał działający digital speedometer, czyli cyfrowy licznik prędkości tutaj w środku, który wskazuje nam prędkość na godzinę w kilometrach. Oczywiście gramy dzisiaj na kierownicy Logitech G29. Shiftera będziemy używać sobie sporadycznie, bo mamy tutaj łopatki, na których możemy zmieniać biegi. Na shifterze zbindowałem sobie wbijanie biegu w górę po trójkę i wbijanie biegu w dół pod czwórką, także może co jakiś czas sobie nim machnę dla sportu. Mamy jeden delikatny problem, który polega na tym, że mamy troszeczkę mało benzinium. A no i ta V8 z tym kompresorem, bo tego nie powiedziałem, generuje łącznie 717 koni mechanicznych, także świetny amerykański wytwór, który świetnie się rozpędza. Na szczęście uda nam się dojechać. Pięknie. Właśnie, warto zaznaczyć, że jest to samochód z eventu halloweenowego 2024, także niestety go już się zdobyć nie da. Jeśli chodzi o tuning, to nie ma on za bardzo żadnych opcji, jeśli chodzi o podniesienie mocy. Na razie są to same wizualne rzeczy i chyba też z tych wizualnych rzeczy to tam nic specjalnego nie ma. Jest to samochód segmentu E, czyli jest to już samochód no większy, samochód, który jest rodzinny, no i ma 700 koni pod maską. No jest to coś niesamowitego. Karwice 2 to może na DW sobie później śmigniemy, a pojedziemy sobie przez Darłowiec. Skrzynię mamy tutaj ośmiobiegową, automatyczną, nie ma tutaj opcji manual, także jest to w pełni automat. Tutaj się w ogóle dzieje, jakieś RB sobie tutaj jedzie. W ogóle ja się dowiedziałem ostatnio od widzów, że kierowcy RB jeżdżą w strasznie szalony sposób, nie? Właśnie chyba poznaliśmy przed chwilą przypadek. Generalnie tak, pamiętam cały czas o Key Seat, ona będzie. Dobra, kolega tutaj widzę czeka, żeby nam specjalnie wyjechać. Odjechał sobie bardzo dobrze. Koniec ograniczenia prędkości. My i tak prujemy tutaj grubo powyżej ograniczenia. Nawet tego po odwołaniu. Policji żadnej tutaj nie posiadamy. Ten samochód został wybrany przez was. Była ankieta na karcie posty co do niego. Satańska moc nie do opanowania. Wybraliście Dodge'a nie 92. Prawie 1000 osób zagłosowało, także liczę, że też ktoś wpadnie jednak na ten odcinek. Mogę wam zaprezentować jeden z nowych sposobów na zgłaszanie użytkowników. Mati 097184 submit.
O, ciekawych rzeczy można się dowiedzieć, czyli człowiek już został zreportowany. Generalnie wpiszecie w czat ukośnik report i klikniecie enter, to wyświetli wam się menu dotyczące zgłaszania graczy. Akurat się napatoczyła taka sytuacja, więc fajnie, że udało wam się to też zaprezentować dzisiaj. A my sobie dostarczamy do Karwice 2, które są już tutaj zaraz. Pieszy na przejściu, trzeba uważać. Oczywiście, jeśli również chcecie zagrać sobie na kierownicy w Robloxa, to odsyłam was do tutoriala. Oczywiście już o tym na pewno mówiłem, ale jest planowane odświeżenie tego tutoriala już od paru miesięcy. Czekam, aż wyjdzie nowa wersja programu od Shiftera, żeby wam to pokazać wszystko na nowym wyglądzie, bo tam troszeczkę ma się to zmienić. Także będziecie mieli odświeżony tutorial, którego postaram się dostosować pod jakieś różne presety, w zależności tam od różnych sytuacji, od pojazdu, jakim się poruszacie i tak dalej. No dobra, myślę, że pora, żeby sobie przyreptać. Krótkie, nie bierzemy tego. Kurde, panie, dawaj mnie coś na DW. O, Pątnowo, stacja paliw Erlon. Dobra, spoko, może być, akceptuję to. No i kurczę, akurat się zapaliło. RP1! Wow, ale długo, kurde, noc mnie tu zastała normalnie, tak długo musiałem czekać. W ogóle muszę czekać, aż się do końca otworzą rogatki, czy mogę jechać? Bo w teorii sygnalizacja już zgasła, nie? I czerwonego światła nie ma. W ogóle w dealershipie jest napisane, że ten samochód pali 45 litrów benzyny na 100 km, także całkiem sporo. Czemu ja go nie widziałem? Ej, przypomniało mi się, jak grałem na VR kiedyś w PCD i miałem tak samo, że nie widziałem normalnie gościa, który stał przede mną i chyba nawet światło miał włączone. Aha, bo ja muszę najpierw odebrać zlecenie. Kurde, balans, to żeś odwolił. Dobra, robimy nawrotkę na rondzie w Grzybnie w takim razie. To do jakiejś aktualizacji do PCD, no to ostatni chyba mamy jakiś przestój. Odbieramy sobie, jak myślę, można zresztą stwierdzić po informacji, którą Amax napisał. Generalnie powodem tego są tam podobno matury próbne, jakiegoś jednego chyba z deweloperów lub kogoś podobnego, które tam stopują pracę, podobno w jakiejś szerokiej skali. Jeśli chodzi o pojazdy... Wow, wow, wow. Panie kolego. Jeśli chodzi o Hyundai'a i20, no to wiemy, że tak. Po pierwsze, zastąpi on Elkę, czyli pojazd egzaminacyjny, ale Corsa ta cywilna wciąż zostanie w grze, żeby ludzie sobie mogli nią jeździć. No i poza oczywiście tym, że i20 będzie można zdawać prawko, będzie też możliwość jej kupienia jako pojazd cywilny, taki normalny, wiadomo. I będą jego dwie wersje, dwa oddzielne pojazdy i jeden będzie odwzorowywał wersję i20 zwykłą, a drugą i20N, czyli tą wersję sportową. Będzie to wyglądało podobnie jak z Hondą Civic, nie? Że macie wersję Plus i wersję Type R, także to tam jakoś to tam jest. O, Stary Jarosław i na Sęczkowo, no to tam idealnie, żeby tutaj sobie pojeździć troszeczkę na tym DW. Szkoda, że jest noc, to bym przycisnął tu bardziej, a tak to niewiele tu widzę. Zobaczymy przy wiatrakach, na razie sobie odbieramy zamówienie z ABC, tam z CBA. No, przy okazji dzisiejszy film posłuży za zbieranie pieniędzy na tego Hyundai'a, bo wydaje mi się, że trzeba będzie się troszeczkę wykosztować, jako iż jest to dość nowy samochód. To prawda będzie to ta wersja przedliftowa, ale myślę, że też będzie ładnie sobie kosztować, także no pieniążki się przydadzą tak czy siak.
Dobra, tutaj kończą się latarnie i zaczyna się problem z widocznością, ale robi się dzień powoli. No zobaczymy. O, nawet się trzyma. No generalnie mamy tutaj kawał amerykańskiego kloca, więc co my tutaj mamy robić? A czekaj, bo ja mam nasączkowanie. Skąd mi się krupy wzięły? Mamy tutaj kawał amerykańskiego sedana, który waży ponad 2 tony, więc no tutaj prowadzenie jest jednak troszeczkę gorsze. A pojedziemy w sumie przez Darłowo. Żeby brać tutaj zakręty tak w miarę dobrze, to trzeba kogoś, kto jest obeznany dobrze z tym samochodem, wie jak się zachowuje. Ja tym samochodem nie jeżdżę regularnie, wręcz powiedziałbym, że bardzo rzadko nim jeżdżę, także nie znam zbyt dobrze tego samochodu i tutaj staram się być bardziej generalnie ostrożny, no ale jeździ się nim bardzo przyjemnie. Jedyne, do czego mam zastrzeżenie i dotyczy to środka, jest to, że kierownica zasłania liczniki. No ale na szczęście jest ten digital screen, który wszystko nam już elegancko teraz mówi, ale jak w Mercedesie E55 to dostosowali, to tutaj też by mogli. Okej. Pieszy! O, do drugiej rzeczy, które mogę mieć zastrzeżenie tutaj, to myślę, że będą to hamulce, które seryjnie mogłyby być troszeczkę lepsze, bo ja mam tutaj je wymienione na 40% chyba, nie pamiętam. Wiem, że jest to ta opcja taka średnia, nie najlepsza. No i hamowanie w seryjnym tym samochodzie to jest troszeczkę jednak problem. Sączkowo sklep spożywczo-przemysłowy Pątnowo, no i spoko. A no i jak ten samochód ma te 717 koni, to do setki buja się on w 3,6 sekundy, także jest to całkiem to imponujący wynik. Próbujemy dać w sumie mu, bo tak do końca to mu jeszcze na tym odcinku nie dałem, ani razu. Co to? Kurde, kusi, żeby go wziąć. Czekajcie, nawroteczka. Ej, dobra, to zrobimy sobie też misyjkę z gościem, z tego co widzę. Uwaga na słupek kilometrowy. Na drzewo też uwaga, nie zaryłem. Hello! O, dobra, no przyfarciło mi się dziś, jakbym wygrał w automacie. No co, E39 siadło. Stara dobra motoryzacja, jak to mówią. Dobra, jedziemy do pana Zbysia, czy jak on tam miał. Do Pątnowa przy okazji, przyjedziemy po odbiór gotówki zaraz. Dobra, tutaj Renault sobie jedzie. 50 na godzinę, tutaj mamy fotoradar, czy tam kamerę. Kurde, ale lipa, taka ładna, prosta, zabudowany tu walnęli. I 50. No cóż, takie życie w Polsce. No tutaj uwaga na zakręty. Uwaga, żeby gazu za dużo nie dać, bo jak tutaj się doda, to tak bardzo wypycha do przodu, że serio są problemy ze skręcaniem. Ło, policaje tam stały. W ogóle nie wiem, czy też co zauważyliście, ale patrzcie. Teraz mamy na przykład 160 i hebel. Tarcze biją definitywnie. Lewo, prawo miota tą kierownicą. Ty, takie tarcze nam sprzedają dobre, a kierownica wibruje przy hamowaniu. No widzicie? Nie wiem, kto to był, ale trąbił tak dwa razy, tak przyjacielsko trąbił. Może to jakiś widz, który rozpoznał. Muszę pamiętać, żeby pojechać przez centrum. O! Perfekcyjnie. Tak właśnie musiało być. Przez centrum, dlatego żeby wezwać Sempex, czy Sampexa, Sempexa, no właśnie. No, Zbysiu, dobrze pamiętałem. Dobra, ja jadę, bo ja muszę jechać na Pątnowo najpierw chyba, nie? Tak będzie dobrze? Chyba będzie dobrze. A dla informacji to prawa jazdy ukończonego w tej grze nie mam. W sumie jakoś nawet nie myślałem, żeby je robić po tym, jak był ostatni test pojazdów i czy tam kiedy ja je straciłem, nawet już nie pamiętam. O, to będzie wielkie starcie. Renault 9 i Dodge. Bo jakaś jeszcze kobieta za kierownicą, to sobie poczekamy.
Jednak starcia nie będzie. Ale kierunkowskaz użyty nie został. Tu z siódmego biegu takie depnięcie. No kompresor, fajny dół ma ten samochód. Prawda, nie jeździłem nigdy takim Dodge'em w rzeczywistości i nie wiem, jak to tam wygląda, ale fajnie, że wstaje od dołu. Także model jazdy generalnie źle tu odwzorowany nie jest. Dobra, teraz ciśniemy na Stęczkowo z powrotem, czy na Słowino to było. O, tutaj jakiś taksiarz w Passaciku B8. B8 też kiedyś na pewno zrobimy. Jak nie streama z B8, to... Wow, E46! Najlepszy samochód na weekend.
E46.
Nie, na Podnowo się już nie wybieram drugi raz. Znowu z tego Podnowa 3 coś zamawiają. Głodni? Na szczęście pan laweciarz zaczeka, zanim ja wrócę. Może nawet go jeszcze dogonimy, nie no, wątpię szczerze. O, tutaj patrzcie. Na tym odcinku, gdzie są takie delikatne zakręty i blisko krawężniki. No jak eskortem, to tam ciężko było te krawężniki zahaczać, to tutaj jest to bardziej podatny samochód. O, tu jaka W212. Fajna jedzie. O, widzicie, znowu krawężnik. W212 to już mówiłem, że pewno ją zrobimy też, gdy dostanie refresh. I szczególnie refresh modelu jazdy. Tu ciężarówki mają wstęp, czy nie bardzo? Chyba nie, nie? Warunkowa strzałeczka, zatrzymujemy się. Patrzymy, czy coś nie nadjeżdża z lewej strony. Nie nadjeżdża. Wziąłem w ogóle na ABC, ale trochę zapomniałem, że już jestem za tym sklepem i teraz nie chce mi się już cofać. W ogóle jeśli takie filmy wam się podobają, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, zostawcie też dzwoneczka, żeby nie pomijać najnowszych treści. No i pamiętajcie też, że jeśli chcecie mnie szerzej wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które macie specjalne bonusy. Teraz dzida. I fotoradar, więc hamujemy. Ciekawe, gdzie jest laweta, pewnie już czekają na mnie. No właśnie, z tego względu też nie chciałem wracać po to zamówienie, bo czekali. Patrzcie, trakcję zrywa przy 180, 90, 200 nawet. Kurde jeszcze. Przejazd zamknięty. Czemu hamuje pulsacyjnie? Przecież to ma ABS. Panie, szybciej, bo już mnie opaska od kamerki na czole uwiera. Intercity tak powoli? To nie Intercity. No jak nie, jak Intercity. Ida. Tu by się dało, startując z przejazdu, wyrwać jeszcze mandacik, nie? Ten samochód to ma jednak kopyt. A! Ktoś chyba samochód ukradł. Dobra, już się zesrałem, że mierzą. A jak widzicie, laweciarz ładnie czeka. Tu elegancko. Dobry, sorry, że tak długo, ale srałem. 2,5 klocka. Dobra, i co? To oni się tu ładują. Znaczy, ładują samochód na lawetę. <laughs> Dobra, kończymy ten odcinek, ja już nic nie mówię.